Cześć, witam Cię serdecznie na kanale o fotografii. Jeśli chcesz rozwijać swoją pasję, poszerzać swoją wiedzę na temat fotografii i zastosować ją właśnie u siebie, to jesteś w dobrym miejscu. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Dzisiaj będzie o dwudziestu sześciu błędach początkujących fotografów, bądź też już zaawansowanych fotografów. dwadzieścia sześć błędów, których nie popełniaj. Błędy fotografów możemy podzielić na kilka, takie trzy główne bym podzielił części, czyli takie stricte fotograficzne, takie rozwojowe i też marketingowe. Pierwszym z nich to takie fotograficzne, to nieostre zdjęcia, czyli kłopot właśnie z ostrością, czyli poleganie na przykład na aparacie, gdy ma się lustrzankę i e, stosowanie ostrości automatycznej, czyli jak, jak sobie auto, automat ustawi, e, tak wielu korzysta z tego. E, rozwiązaniem na to jest na przykład wybór jednego pola, kilku pól ostrości i Ty ustalasz, które pole ostrości będzie, e, na przykład robisz, nie wiem, fotografię portretową, no to ustawiasz te pole ostrości, żeby było na oko fotografowanej osoby, a nie żeby automatycznie aparat ustawiał to zdjęcie. Drugim, drugim błędem to poruszone zdjęcia, czyli za, krót, za długi czas otwarcia migawki ustawiony do danej sytuacji, którą robimy zdjęcie i jest po prostu prześwietlone zdjęcie. Więc w zależności jak utrzymasz aparat w ręce, w jakiej ogniskowej oczywiście robisz zdjęcia, no to przypuśćmy przy takiej ogniskowej na przykład pięćdziesiąt milimetrów, to takim bezpiecznym to jest gdzieś około jedna sto sześćdziesiąta sekundy. Nie powinieneś poruszyć, nie powinieneś poruszyć właśnie tego zdjęcia. Kolejnym błędem to mit I S O, czyli przyjęło się, że czym większe I S O, tym strata jakości, jakości zdjęcia, ale tak nie do końca jest, ponieważ no zauważ, jakie to oczywiście ma e, znaczenie, jeśli robimy jakieś duże billboardy, jest to fotografia mody, czy też właśnie modelek, e, potrzebne są po prostu tam duże rozdzielczości i jak najwyższa jakość tych zdjęć, ale na przykład przy takich fotografiach rodzinnych, czy też e, przy fotografii na przykład ślubnej, e, to zdecydowanie w niczym nie przeszkadza, gdy masz już dobrą lustrzankę, czy też bez lusterkowca, no to ta wartość I S O cztery tysiące, a nawet więcej, w żaden sposób nie ujmuje tym zdjęć jakości i nie zauważysz tego tak naprawdę na zdjęciach, na odbitkach. Przy takich odbitkach, nie wiem, piętnaście na dwadzieścia trzy, dziesięć na piętnaście, no to to nie jest w ogóle niezauważalne, a publikując do internetu też spokojnie możesz używać takich czułości, co daje Ci o wiele większe możliwości w działaniu w trudnych sytuacjach oświetleniowych. Kolejnym błędem to kompozycja w środku kadru, a więc tak standardowo jest utarte, że jak robię, jak się robi zdjęcie, no to coś ma być w środku, ten model, który jest fotografowany, bądź przedmiot. Oczywiście kombinuj, sprawdzaj, spróbuj trójpodziału, czyli to jest taka podstawa podstaw, jeśli chodzi o kompozycję, żeby umieszczać właśnie dwie linie pionowe, dwie linie poziome. Jeśli dzielą na równo kadr, no to w miejscach przecięcia to tam ustawiaj daną parę, czy też, czy też modela, modelkę, czy też przedmiot. Spróbuj właśnie tą kompozycję zmieniać, nie żeby ona nie była na środku kadru. Czasami faktycznie, gdy jest coś symetryczne z obu stron, to warto wtedy na środku kadru ustawić, ale w, przeciwnych, w przeciwnym razie lepiej ustawić w różnych innych miejscach, jeśli chodzi o kompozycję tego kadru. Kolejnym błędem to to, że podniecanie się na temat megapikseli, jeśli chodzi o Twój aparat fotograficzny. To jest taka bójda, że no szok. Wiele firm prześciguje się w tym właśnie, że no, to ci mają dwadzieścia megapikseli, ci mają trzydzieści, czterdzieści osiem. No to w ogóle to jest nie do wykorzystania zdecydowanie. Taki aparat lustrzanka, na przykład ja często, to jest mój ulubiony aparat z przeszłości, Nikon D siedemset, to jest pełna klatka i on tam bodajże miał dwanaście milionów megapikseli, co w zupełności wystarcza. No w tej chwili już są takie gdzieś koło szesnastu, koło dwudziestu. No to jest taki optimum, co, co tobie, to tobie jest potrzebne zdecydowanie w profesjonalnej nawet fotografii. Oczywiście jeszcze nie mówimy właśnie o tych fotografiach, gdzie to idzie potem na wielkoformatowe wydruki, więc nie zważaj uwagi strasznie na te megapiksele, ponieważ no, to nie jest tak bardzo ważne. Matryca ma określoną wielkość i po prostu zwiększanie ilości tych megapikseli, miliony pikseli są upychane po prostu na tej matrycy, bo i tak ona nie jest powiększana, więc to jest Ci niepotrzebne zdecydowanie. Kolejną rzeczą to niewłaściwa ogniskowa i obiektyw, czyli na przykład ym, chcesz fotografować portrety na przykład, czy też właśnie fotografię taką dziecięcą, rodzinną i używasz do tego obiektywu na przykład ym, trzydzieści pięć milimetrów bądź szerszego e, przy pełnej klatce. To będzie po prostu za szeroki obiektyw na e, taką, taki rodzaj fotografii, więc Będziesz mieć jakieś zniekształcone boki tego zdjęcia, zniekształcone twarze przy takich szerokich ogniskowych, gdzie na przykład chcesz je zastosować do portretu. Oczywiście w reportażu idealnie się sprawdzi taki obiektyw, taka ogniskowa, więc musisz wiedzieć dokładnie, co chcesz fotografować i dany obiektyw po prostu użyć pod daną sytuację. Kolejnym błędem to niedoświetlenie bądź prześwietlenie zdjęć, więc warto, warto stosować, warto stosować, nauczyć się po prostu tego sprzętu i już manualnie działać i w manualnym trybie i wiedzieć, że na przykład będzie niedoświetlone zdjęcie czy prześwietlone i sobie z tym radzić. To jest taka też częsta, częsta rzecz, jeśli chodzi o błędy początkujących fotografów. Kolejnym błędem to tło, jaki fotografujemy. Gdy mamy za sobą tło, gdy robimy zdjęcia na przykład w plenerze, warto patrzeć po prostu, gdzie, co jest za, za zafotografowanym obiektem, czyli na przykład za modelem, modelką, czy też to jest para młoda, żeby nie wystawiała jakieś słupy, jakieś niepotrzebne rzeczy, które zakłócają odbiór tego zdjęcia. Lepiej nie myśl o tym, że gdzieś to obrobisz potem w Photoshopie czy coś takiego, bez sensu. Zmień po prostu miejsce tak, aby nie zakłócało nic w tle właśnie na tym zdjęciu. Kolejnym błędem to niewłaściwe ujęcie zdjęcia, czyli na przykład jest wesele i fotografuje się, jest, nie wiem, tort czy coś w tym stylu i wszyscy widzisz, że wszyscy fotografują w ten sam sposób właśnie ten, tą sytuac- tę sytuację. Warto zrobić takie bezpieczne zdjęcie i zrobić to zdjęcie tak, jak to się każdemu wyobraża, że trzeba zrobić, ale warto szukać innych ujęć, takich mm, ciekawszych, nieoczywistych, żeby zmienić, bo na pewno jest pewna perspektywa, z której dana sytuacja wygląda o wiele lepiej. Trzeba jej szukać i praktycznie zawsze jest możliwość polepszenia tego ujęcia w Twoim aparacie. Kolejnym błędem to obróbka. Albo przesadzona obróbka, albo w ogóle tej obróbki nie ma. To jest duży, duży błąd, ponieważ jeśli nie ma obróbki, no to tracimy bardzo dużo możliwości polepszenia obrazu, polepszenia tych zdjęć, które robisz, a gdy przesadzamy z obróbką, no to ona jest po prostu taka, no źle to się ogląda, nieprzyjemnie to wygląda sztucznie i trzeba to zoptymalizować tak, aby wybrać najlepszy dla Ciebie sposób obróbki zdjęć. Kolejnym błędem to za słaby sprzęt, a jeszcze następnym to za dobry sprzęt. Otóż, jeśli e, na przykład będziesz chcieć robić fotografię ślubną, czy coś w tym stylu, no i kupisz za słaby sprzęt, nie wiem, jakiś z małą matrycą aparat, niepełnoklatkowy, gdzie no, nie będziesz mógł zwiększać tego I S O w jakichś e, takich momentach, gdzie na przykład możesz zwiększyć na trzy tysiące dwieście, cztery tysiące i w górę. Będzie Ci potrzebny lepszy aparat na pewno, gdzie on pozwoli Ci w trudnych warunkach fotografować, więc to jest ważne, aby wybrać odpowiedni aparat do e, Ciebie. Ale z drugiej strony drugim błędem jest inwestowanie trylionów złotych na najlepszy sprzęt, gdy na przykład dopiero zaczynasz i stwierdzasz, że musisz mieć to, to, to i to i tak naprawdę nie wykorzystujesz tego sprzętu w dziesięciu procentach, w ogóle nie wykorzystujesz tego sprzętu i nie potrafisz wykorzystać jego funkcji, jego wartości, żeby zrobić po prostu lepsze zdjęcia. Więc optimum jest wybrać po prostu odpowiedni aparat do Ciebie i do rodzaju twojego, Twojej fotografii. Kolejnym ogromnym błędem to nieznajomość swojego sprzętu. Otóż, gdy już masz aparat fotograficzny, to przeczytaj od deski do deski nawet pięć razy instrukcję obsługi. To są już książeczki, jeśli chodzi o instrukcję obsługi, ale zdecydowanie dowiesz się tam wszystkiego. Poszukaj poradników, tutoriali na YouTubie na temat Twojego konkretnego aparatu i dowiesz się wielu rzeczy, które jeszcze nie wiesz. I musisz po prostu wiedzieć, co i jak, jakie pokrętło służy do czego i naucz się tego zdecydowanie, aby, aby to stosować, bo nie, po prostu brak wiedzy na ten temat spowoduje to, że jesteś na sesji i się stresujesz, że nie wiesz, jak co ustawić, a Ty masz się skupić na kadrach, na sytuacjach, które są w danej sesji. Kolejnym błędem to za dużo sprzętu, czyli inwestowanie w sprzęt w, w, w milion lamp, które będziesz mieć, w, w dziesiątki obiektywów, jakie wykorzystujesz. No mnóstwo, mnóstwo sprzętu, gdzieś to wnoszenie ze sobą, składowanie. Lepiej zdecydowanie skupić się na jakiejś dziedzinie fotografii i tam tak naprawdę nie jest Ci koniecznie potrzebne tak dużo sprzętu, jaki masz. Kolejnym błędem to nie fotografowanie w rawach, a więc rawy musisz fotografować w rawach, aby zdecydowanie te zdjęcia były lepsze i potem możesz je poddać obróbce graficznej, ale kolejnym błędem jest po prostu takie przeświadczenie, że a, patrzę na aparat i no słabo wyszło to zdjęcie, ale sobie myślę, a poprawię już w Lightroomie czy w Photoshopie, bo mam przecież rawa. Otóż nie, zdecydowanie Zdecydowanie zmień te zdjęcie, zrób jeszcze raz tak, jak ma być, żeby było jak najlepsze zrobione zdjęcie, a nie, że Ty sobie potem obrobisz, bo masz w rawie. To jest ogromna strata czasu, jeśli się tak robi, więc zdecydowanie, jeśli coś nie wyjdzie, widzisz na wizjerze i możesz na wyświetlaczu i możesz to zmienić, to to zmień zdecydowanie. Kolejnym błędem to zbyt mało praktyki. Otóż trzeba, trzeba du- dużo, dużo sesji robić, bo wiedza, doświadczenie nie przychodzi sama, to samo nie przyjdzie, tylko po prostu trzeba dużo, dużo fotografować zdecydowanie, żeby przejść przez wiele sytuacji, które, gdzie się sparzysz, gdzie coś nie wyjdzie, ale wyciągniesz wnioski i się z tego nauczysz. To jest najlepsza droga do nauki. Kolejnym błędem to brak backupu, czyli kopii zapasowych zdjęć, czyli jeśli masz te zdjęcia na dysku głównym u siebie w komputerze, to obowiązkowo co najmniej gdzieś jeszcze w innym miejscu musisz mieć kopie zapasowe tych zdjęć, na przykład na dysku zewnętrznym, bądź też w chmurze. Także zdecydowanie to jest ważna sprawa. Kolejną rzeczą to tryby automatyczne. Otóż są takie tryby jak A, czy też S, czy też P w, w Twoich lustrzankach. Warto je stosować, ale myślę, że lepiej je stosować, gdy już jesteś zaawansowanym fotografem, bo jesteś świadomy, jak je korygować, jak je dokładnie wykorzystywać, a gdy, gdy jeszcze nie wiesz dokładnie, jak to się wszystko ze sobą je, no to proponuję zdecydowanie przejść na tryb całkowicie manualny, tak aby wszystko zrozumieć, że robisz za jasne zdjęcie, wiesz, że tu sobie na przykład skrócisz czas, czy po prostu F podniesiesz do góry, czy też zejdziesz z I S O, żeby to było takie naturalne, że no co nie to robisz w kilka sekund, w sekundę poprawisz ekspozycję zdjęcia, a później dopiero przyjdzie czas na tryby te półautomatyczne czy też automatyczne. Kolejnym błędem to perfekcjonizm, czyli na przykład nie wiesz, czy publikować dane zdjęcie, zrobisz, jest, robisz zdjęcie i wiesz, że kurczę, no można to robić jeszcze, jeszcze raz, jeszcze lepiej, jeszcze ładniej, jeszcze, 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 jeszcze. Otóż nie, jeśli już wiesz, że dane zdjęcie jest dobre, to, to po prostu to zakończ i, i to zrób. Perfekcjonizm jest wrogiem wielu, wielu dziedzin i także to jest w fotografii. Jeśli to Ci przeszkadza w publikowaniu na przykład zdjęć, że stwierdzasz, że to nie jest perfekcyjne, to już robisz błąd, bo nie pokazujesz tego krok po kroku często swoich, po prostu swoich fotografii na światło dzienne. Kolejnym błędem to brak odwagi, a więc jako fotograf Musisz mieć, musisz być odważny, aby stawiać się w takich nietypowych sytuacjach, ponieważ no, wymaga to czasami od nas e, takiej odwagi, że na przykład jesteś e, jako fotograf ślubny, no to jest trochę tych osób, trochę osób, ty jesteś blisko gdzieś pary młodej. Po prostu musisz być odważny, odważna, aby w to stosować. Brak odwagi zdecydowanie e, sprawi to, że będzie cię to męczyć, będzie cię to stresować jeszcze bardziej. E, trzeba się tego nauczyć, przełamać to w sobie i będzie o wiele lepiej. Kolejnym błędem związanym z poprzednim, a dokładnie przeciwległym, to brak pokory. Spotykam się z wieloma, z wieloma takimi sytuacjami, gdzie już gdzieś dani fotografowie, którzy są na bardzo dobrym poziomie, jest w nim, jest w nich mało pokory, a więc są tak zarozumiali, nie szanujący klientów i też innych, na przykład fotografów, wyśmiewający danych innych fotografów. To jest bardzo słabe i tego nie rób zdecydowanie. Zawsze warto mieć pokorę do swoich zdjęć, choć jesteś na, nawet na świetnym poziomie. Warto też po prostu mieć trochę pokory w sobie na ten temat i przyjąć jakieś słowa krytyki, nie zrażanie się tym, nie obrażanie, to zdecydowanie pomaga. Kolejnym błędem to brak, za mało publikowania swoich zdjęć. No, w dzisiejszych czasach jako fotografowie zdecydowanie możemy na wielu platformach publikować nasze zdjęcia i wielu fotografów zdecydowanie robi to za rzadko. E, można publikować codziennie praktycznie w każdym medium i, i tych mediów jest, jest co najmniej kilka takich najważniejszych, w których możesz pokazywać swoje prace, więc jeśli tego nie robisz, robisz to za rzadko, raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, to to jest zdecydowanie za rzadko. Publikuj jak najczęściej, jak najwięcej. To jest związane właśnie z tym perfekcjonizmem, o którym mówiłem wcześniej, że niektórzy się ograniczają właśnie przez ten perfekcjonizm, że uważają, że to nie jest perfekcyjne zdjęcie, więc oni tego nie będą publikować. Uważam, że w takich mediach społecznościowych zdecydowanie warto często publikować, bo te, te media społecznościowe właśnie powodują, że więcej osób Cię widzi, więcej osób Cię poznaje i więcej osób Cię zna. Kolejnym błędem to brak odnalezienia swojej takiej korowej działalności, jeśli chodzi o fotografię, czyli działalności, która jest przeważającą rzeczą, czyli robisz wszystkie dziedziny fotografii, tak naprawdę nie wiesz, co Cię najbardziej cieszy, co, najpra- co najlepiej oddasz, na jakiej dziedzinie fotografii oddasz najlepiej swoje emocje i swoje umiejętności, więc warto zdecydowanie mieć taką jedną, dwie dziedziny, w których się jest zdecydowanie najlepszym i jeszcze bardziej się szlifować w tych tematach i specjalizować właśnie w tych dziedzinach fotografii. Kolejnym błędem to słaby marketing, bądź w ogóle jest on na bardzo niskim poziomie, bądź go w ogóle nie ma. Jako fotografowie musimy też, gdy prowadzimy swoje firmy, swoje działalności, musimy stawiać na marketing i pokazywanie, pokazywanie swojej grupie odbiorców. To jest ważne, żeby mieć swoją grupą taką idealnego klienta, do którego chcesz dotrzeć i stawiania właśnie na marketing tak, aby coraz więcej osób o Tobie się dowiadywało. No i ostatnim błędem to słaba komunikacja, słaba współpraca z, ze swoimi już klientami. Czyli jeśli fotografujesz kogoś, to pozostaw na nim takie wrażenie, że on, gdy będzie chcieć robić jeszcze e, kolejną sesję, to y, pierwszym wyborem to będziesz Ty zdecydowanie, bo wie, że ta, ta osoba się czuła przy Tobie na sesji wspaniale, świetnie i była mega zadowolona z Twoich zdjęć i właśnie z Twojego podejścia do tych ludzi, takiego otwartego, przyjaznego, bo jako fotograf warto zdecydowanie takim być. Czyli w kilku zdaniach recepta na, na takie lepsze zdjęcia to zdecydowanie rób jak najwięcej zdjęć, jak najwięcej je publikuj, ucz się, rozwijaj w tych tematach i współpracuj dobrze z klientami. I to będzie zdecydowanie pomocne dla Twojej fotografii. Dzięki serdeczne, trochę długi film, ale ważne sytuacje, ważne kwestie tu są poruszone, więc jeśli spodobał Ci się ten film, to kliknij łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to zdecydowanie polecam Ci to zrobić. Zasubskrybuj, dzwoneczek, kliknij tak, aby nie uciekły Ci gdzieś jakieś nowe filmy, które będą tutaj o fotografii, które pomogą Ci rozwijać tą Twoją pasję. Dzięki serdeczne, trzymaj się, pa pa.